Dzień dobry, podróżniku, ja jestem Rimi i dzisiaj chciałbym z wami pogadać o rzeczach, które powinny pojawić się w Among Us, a nadal ich nie ma. Swoje propozycje rzeczy, które powinny być w naszej ukochanej grze, możesz napisać w komentarzu. Jak będzie ich wystarczająco dużo, to nagramy kolejny odcinek. Pamiętaj o lajku i subiku, a ja nie przedłużam i zaczynamy. Jedną z najbardziej wyczekiwanych rzeczy w Amongu są według mnie nowe role. Ja wiem, istnieją do tego mody, ale są one dosyć uciążliwe, jeżeli chodzi o instalację. A przy tym podejrzewam, że większość z nas boi się, że omyłkowo zainstaluje wirusa na komputer. Parę modów, które instalowałem do Amonga, powodowały właśnie to, że antywirus wariował i mówił, że pliki, które zainstalowałem, są wirusami. Miałem tak m.in. przy Crewlinku. Myślicie, że w Amongu natywnie powinny pojawić się nowe role? Napisz w komentarzu. Kolejną rzeczą, którą chciałbym zobaczyć w Amongu, są nowe tryby. Aktualnie tak samo jak z rolami, jest ich multum, ale żadnych oficjalnie. No i jasne, można pobawić się w grze w jakiegoś hide and seeka, ale tak naprawdę na tym kończą się możliwości. Widziałem multum trybów, jak dla przykładu Policjanci i Złodzieje, Zombie Mod, Prop Hunt i wiele, wiele innych, ale niestety nie mamy totalnie żadnej możliwości, aby zagrać w nie normalnie w grze, bo studio, które jest odpowiedzialne za Amonga, po prostu się opierdziela. Następna rzecz to coś, co studio przedłuża już od dłuższego czasu, a są to nowe mapy do Amonga. Wydaje mi się, że jest to nawet ważniejsze od nowych trybów bądź ról, bo gdyby były więcej niż tylko te trzy mapy w Amongu, to gra nigdy by nam się nie znudziła. Do teraz nie rozumiem, co jest takim problemem w tworzeniu map. Przecież twórcy mają gigantyczne pieniądze i bardzo dużo osób, które tworzą koncept arty do ich gier. Mogliby przecież nawet poszukać jakiejś osoby, która zrobiłaby calutką mapę za nich. Niestety z tego, co się orientuję, nowych map dzięki modom w Amongu, przynajmniej na razie, nie zastaniemy. Ostatnią rzeczą, którą zobaczyłbym w Amongu, a łączy ona te wszystkie, o których mówiłem wcześniej, to oficjalne wsparcie dla modów. Jestem prawie pewny, że jest to możliwe. Niech wypowie się tu jakiś specjalista. Podejrzewam, że największym problemem byłaby multiplatformowość naszej ukochanej gry, ale wierzę, że w przyszłości się tego doczekamy.